Proszę Państwa, przede wszystkim to, co jest istotne, Państwo zdajecie maturę, która obowiązywała do roku dwa tysiące czternastego. Do roku dwa tysiące czternastego, czyli jeżeli Państwo chcielibyście w internecie na przykład zasięgnąć jakichś informacji na ten temat, to bardzo proszę uważać, bo od dwa tysiące piętnastego matura zupełnie się zmieniła. A zatem Państwo zdajecie jeszcze na tak zwanych starych zasadach, aczkolwiek wiem, że dla wielu z Państwa to są w ogóle nowe <laughs> zasady, bo jeżeli ktoś kończył szkołę dwadzieścia lat temu, to ta matura wyglądała jeszcze zupełnie inaczej. A zatem, jak wygląda matura z języka polskiego dla Państwa obecnie? Ona się składa z dwóch części. Pierwsza część z języka polskiego jest część pisemna, a druga to jest część ustna. Mówię w tej chwili o maturze na poziomie podstawowym, bo taki nas w tej chwili najbardziej interesuje. Nie rozszerzenie, tylko poziom podstawowy. A zatem część pisemna i część ustna. Część pisemna składa się z dwóch części. Znowu, dwie części tego egzaminu pisemnego. Pierwsza z nich to jest rozwiązywanie testu, to jest tak zwane czytanie ze zrozumieniem. O co chodzi? Państwo dostaniecie tekst nie bardzo długi, jakiś popularno-naukowy lub publicystyczny i pod tym tekstem będą się znajdowały pytania. Odpowiedzi na te pytania Państwo znajdziecie w tekście, który przeczytaliście. Na tym polega to czytanie ze zrozumieniem. Pytania dotyczą tego tekstu, który przed chwilą przeczytaliście i na jego podstawie musicie na te pytania odpowiedzieć. Natomiast druga część matury pisemnej to jest napisanie tak zwanej własnej wypowiedzi i uwaga, tę własną wypowiedź pisze się na wybrany temat, tam są zawsze dwa tematy, Państwo sobie jeden wybieracie, a ten temat w dodatku jest jeszcze opatrzony fragmentem lub fragmentami utworu literackiego, dramatycznego bądź prozatorskiego, czyli nie boimy się wiersza, bo wiersza nie będzie, tylko albo fragment dramatu, albo fragment prozy. I ten fragment, który jest załączony do tematu, tak naprawdę jest dla Państwa taką super ściągą, bo wystarczy bardzo dobrze go przeczytać, bardzo umiejętnie go zanalizować, a tego będę uczyła, od razu zaznaczę, że na to właśnie kładę nacisk i Państwo napiszecie zgrabne wypracowanko. Dlaczego mówię zgrabne wypracowanko? Dlatego, że to wypracowanie, proszę Państwa, ma sobie liczyć minimum dwieście pięćdziesiąt słów, to jest minimum. Nikt nie podaje maksimum z języka polskiego. To minimum to jest tak mniej więcej takie średnie pismo półtorej strony A cztery, czyli nie wymagają od Państwa tutaj jakichś elaboratów. A zatem, proszę Państwa, po pierwsze, nie boimy się wypracowania, bo to nie jest to dawne, sążniste wypracowanie na kilkanaście czy kilkadziesiąt, na kilkadziesiąt stron. Nie. Ten arkusz, który Państwo otrzymacie, on ma policzone kartki <laughs> i drugiego wypracowania nie napiszecie, bo Wam po prostu nie wystarczy papieru. Normalnie po ludzku. A zatem to jest wypracowanko, nie wypracowanie, które, którego pisanie należy po prostu wyćwiczyć. Bo ja rozumiem, że Państwo się boicie, bo najczęściej to jest tak, że od momentu skończenia szkoły nie pisaliście w zasadzie niczego. I było to wszystko dawno, nie pamiętacie, nie macie wprawy. Dlatego mówię, trzeba to wyćwiczyć. To nie jest trudne, to jest tylko po prostu umiejętność, która wymaga wyćwiczenia, wyćwiczenia, dlatego że to jest też takie specyficzne pisanie. To nie jest takie pisanie o wszystkim i o niczym. Tutaj nikt nie będzie Państwa pytał, czy Wam się podoba fragment, czy Wam się nie podoba, a co Wy o tym sądzicie. Nie, nie, tutaj jest konkretny temat, konkretny fragment i to, co, to, czego ja zawsze uczę, to wyciągnięcie jak najwięcej ilości informacji z tekstu, czyli analiza tekstu. A zatem tego wypracowania się aż tak nie boimy i jest możliwe nauczenie się go, nauczenie się pisać tych wypracowań, tak jak mówię, poprzez ćwiczenie arkuszy maturalnych i to Państwu proponuję przez cały okres trwania kursu. Czyli w trakcie kursu jednocześnie ćwiczymy pisanie arkuszy maturalnych. Tak trochę od końca zaczęłam. To teraz do początku przejdę. Jak poradzić sobie z ogromem materiału? Proszę Państwa, nie będziemy się w ogóle przejmować ogromem materiału, dlatego że ta matura nie sprawdza wiedzy takiej encyklopedycznej, tylko umiejętności. Umiejętności, czyli krótko mówiąc, wszelkie operacje umysłowe, które Państwo dokonujecie na tekście. Co to oznacza? To oznacza, że wiedzę taką podręcznikową, książkową można szybko zapomnieć i nie jest Państwu do niczego potrzebna.
Potrzebna Wam jest tylko podstawowa orientacja, ja tak sądzę, podstawowa orientacja w historii literatury, tak żebyście Państwo po prostu w ogóle epoki odróżniali i, i jakoś kojarzyli te, te utwory. Natomiast wiedza jakaś taka głębsza tutaj nie jest potrzebna. Więc co jest potrzebne? Ano umiejętność odpowiedniego czytania tekstu, umiejętność analizowania i interpretowania tekstu literackiego, czyli umiejętność takiego czytania, żeby dojść do sensu. I tego przede wszystkim uczę. Nie uczę takiej wiedzy tej właśnie zastanej, książkowej, bo taką wszędzie można znaleźć w internecie, w książkach, wszędzie. I tak jak mówię, uważam, że to jest taki zbędny balast, natomiast przede wszystkim chcę swoich uczniów zawsze nauczyć tego, żeby w każdej sytuacji sobie poradzili, to znaczy, żeby potrafili zanalizować każdy tekst, jaki dostaną. I jeżeli Państwo wyrobicie w sobie, wyrobicie sobie w sobie takie przekonanie i zdobędziecie doświadczenie w tej materii właśnie analizy i interpretacji, to ja jestem przekonana, że poradzicie sobie śpiewająco na maturze i nie będzie żadnych problemów. A zatem nie przejmujemy się ogromem materiału, tylko kładziemy nacisk na umiejętności analityczne i interpretacyjne. I z tym pytaniem i z tą odpowiedzią łączy się to środkowe. Czy trzeba przeczytać wszystkie lektury i czy jest ich dużo? Generalnie, proszę Państwa, trzeba przeczytać wszystkie lektury i one są określone w podstawie programowej i w zasadzie dużo ich nie jest. Ja na kursie mm, oczywiście omawiam w jakiś sposób te lektury takie najistotniejsze z podstawy programowej i odsyłam, gdzie Państwo możecie doczytać opracowania, czym się posłużyć, żeby sobie tę lekturę przybliżyć. I tutaj w zasadzie mamy taką zamkniętą, oczywiście bardzo szybko i skrótowo, kwestię matury pisemnej z języka polskiego. Natomiast matura ustna dla Państwa jest bardzo przyjemna, dlatego że jest to prezentacja. Państwo musicie wygłosić prezentację na jakiś temat, czyli stajecie Państwo czy siadacie przed komisją i przez około piętnaście minut mówicie na jakiś temat. A skąd mówicie? Proszę Państwa, taki temat wybieracie sobie sami. Wybieracie sobie no, do końca grudnia, później jeszcze można w lutym zmienić i Od Państwa zależy, jaki to będzie temat. Możecie też w ogóle zgłosić własny temat. I w domu przez cały ten rok przed maturą, przez te wszystkie miesiące przygotowujecie sobie takie właśnie, taką właśnie prezentację, czyli co byście chcieli na dany temat powiedzieć. Z reguły to jest tak, że uczniowie sobie piszą takie normalne wypracowanie. Na przykład motyw kobiety w literaturze, omów na przykładzie wybranych epok. Państwo wybraliście taki temat, motyw kobiety w literaturze, omów na przykładzie wybranych epok i wybieracie sobie na przykład romantyzm i pozytywizm i w związku z tym wybieracie Dziady Mickiewicza i powiedzmy, że Cierpienia młodego Wertera z romantyzmu, a z pozytywizmu Izabelę Łęcką z Lalki i powiedzmy Justynę z Nad Niemnem. I na tych przykładach omawiacie, wybranych przez siebie, omawiacie ten motyw literatury, w, motyw kobiety, przepraszam, w literaturze. A zatem zobaczcie Państwo, tutaj macie całkowitą tak naprawdę dowolność. Tych tematów jest bardzo, bardzo wiele. A one są bardzo często po prostu przyjemne do przygotowywania. Macie na to bardzo dużo czasu, żeby to przygotować, napisać sobie i żeby się tego nauczyć, pójść i po prostu powiedzieć to komisji, a później, jak już wygłosicie tę prezentację, to około dziesięć minut porozmawiacie sobie z komisją, ale tylko na ten temat, który przedstawiliście w prezentacji, czyli komisja nie może Was zapytać o nic innego z literatury ponad to, co sami im powiedzieliście. Czyli znowu strachu nie ma. I tak bym, proszę Państwa, do tej matury podeszła, że trzeba oczywiście sobie usystematyzować i przypomnieć w ogóle to, co gdzieś tam było, jakoś się z tym wszystkim zorganizować, ogarnąć. I w tym pomogę oczywiście ja i, i, i myślę, że po to też jest ten kurs. I trzeba poćwiczyć, poćwiczyć czytanie ze zrozumieniem, pisanie własnej wypowiedzi, a później także przygotować się do prezentacji.